Cześć kochani, witam wszystkie koziorożce w czytaniu na listopad dwa tysiące dwudziesty trzeci. Moi drodzy, tradycyjnie czytanie rozpoczniemy od kart wyroczni, później przejdziemy do rozkładu na miłość dla singli, później miłość dla osób w związkach, następnie praca, kariera, finanse, a na samym końcu duch i emocje. Oczywiście do każdej z tych części znajdziecie czasówkę, w opisie filmu znajdziecie czasówkę, więc wystarczy, że go rozwiniecie, klikniecie w niebieski stempelek czasowy i po prostu filmik przenosi Was do miejsca, które chcecie obejrzeć i które Was interesuje. Pamiętajcie o tym, że przesłania, które są dodawane na YouTube, są to przesłania ogólne, nie muszą z Wami rezonować, mogą rezonować częściowo, a mogą być w stu procentach skrojone dla Was. Więc miejcie dużą elastyczność, sprawdźcie swój ascendent, znak księżycowy, Wenus, nie polegajcie tylko i wyłącznie na Słońcu, bo to, że czasami Słońce dla nas zarezonuje, to mm, następnym razem może zarezonować ascendent. Yy, warto zerknąć na inne umiejscowienia w kosmogramie, żeby mieć szersze, e, szersze pojęcie. I oczywiście pamiętajcie o lajkach, komentarzach i subskrypcjach, bo no tak, po prostu pamiętajcie o tym. E, dobra, nie przedłużając, zaczynamy, zaczynamy od kart wyroczni, tak jak mówiłam. E, zobaczmy, co mamy dla Was na listopad dwa tysiące dwudziesty trzeci. Sprawdźmy, jakie mamy przesłanie dla moich, dla moich koziorożców na listopad dwa tysiące dwudziesty trzeci. I pojawia nam się, och, no i spadła mi oczywiście, ale pojawia się trójka zimy. E, ok, trójka zimy i mamy przesłanie, żeby, um, żeby odezwać się do innych, żeby odezwać się do ludzi, którzy są wokół Was. E, jeżeli mamy jakiś problem, jeżeli potrzebujemy wsparcia, to po prostu o nie prosimy, komunikujemy, że mamy taką, a nie inną potrzebę. I dostaniemy wsparcie, dostaniemy dużo miłości, dostaniemy po prostu to, na co zasługujemy. Jeżeli, nie wiem, za bardzo się ze sobą cackacie, to też dostaniecie kubeł zimnej wody. Ale to wszystko jest właśnie z poziomu miłości, z poziomu troski o, o nasze bliskie, o bliskie nam osoby. E, I tutaj pokazuje się nam, e, również przesłanie, że urośniesz silniejszy, będziesz silniejszy dzięki tej sytuacji, więc możliwe, że znajdziecie się w sytuacji, która jest problematyczna, ale dzięki pomocy innych, dzięki pomocy właśnie tych, których kochacie, bliski, bliskim waszym sercom, to bardzo możliwe, że po prostu ta sytuacja obróci się na waszą korzyść. E, Jakiekolwiek smutki, które się będą pojawiały, jakiekolwiek sytuacje, które no, będą przysparzały wam dużo takich nie do końca przyjemnych emocji, one powoli będą blakły w czasie, będą się oddalały od nas i powoli będziemy od nich zapominali. E, tak jak powiedziałam, dbajcie o relacje, macie naprawdę dużą grupę wsparcia. Korzystajcie z tego wsparcia w momentach, kiedy go naprawdę potrzebujecie. Dobra, teraz przejdziemy już do czytania na miłość, na miłość dla singli. Sprawdźmy, cóż mamy dla Was, moje drogie koziołki, na, <clears throat> na listopad dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Sprawdźmy, jakie mamy przesłania dla osób spod znaku koziorożca na listopad dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zobaczmy, cóż ciekawego mamy dla Was, moi drodzy. Pojawia nam się ósemka kielichów. Mhm. <clears throat> Sprawdźmy, cóż mamy dalej. Następnie mamy piątkę różdżek. Mhm. Ok, i królową różdżek. Powiem Wam tak, ja tutaj widzę może trochę nadziei tego, że się zaczęliście angażować emocjonalnie w jakąś relację, w jakąś osobę, ale mam wrażenie, że to wszystko jest takie mocno właśnie jednostronne. To wygląda trochę tak, jakbyście wydawali z siebie więcej niż ta osoba, no i stwierdzacie, że no to jest najwyższy czas, żeby się oddalić. I wiecie co, jak w momencie, kiedy wy się zaczynacie oddalać, to ta osoba zaczyna mieć do was pretensje. I coś ciekawe, bo mm, to jest ten syndrom takiego pępka świata, że jak wy wokół tej osoby krążycie, dbacie o nią, troszczycie się o nią, zabiegacie o jej uwagę, to ta osoba jest przeszczęśliwa. W momencie, kiedy stwierdzacie, że no już mam dość i nie będę się w to bawić, bo, bo jest to mocno jednostronne i nie ma tutaj żadnej nawet namiastki równowagi, bo ja nie muszę, nie muszę, znaczy ja nie mówię, że to musi być pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak? Ta osoba daje Wam równo, równie wiele, co Wy jej, bo są aspekty życia, w których my dajemy więcej, a ta osoba może mieć inny, inny język miłości i dawać coś zupełnie innego z siebie. Natomiast tutaj jest po prostu ogromna dysproporcja. Ta osoba właśnie traktuje się jako centrum uwagi, że to Wy powinniście o nią zabiegać, że to Wy powinniście o nią dbać i w ogóle dużo rzeczy powinniście według tej osoby. A tak wcale nie jest. No i Wy stwierdzacie, że skoro nie dostajecie tyle samo albo proporcjonalnie w jakiś tam e, sposób tej uwagi, tego, tej troski, to po prostu się oddalacie. No i wtedy jest wielka awantura. Wtedy ta osoba po prostu wkracza i wyrzuca Wam wszystko, co zrobiliście źle. I gdy, i tak czy siak, ta lista, którą Wy gdzieś tam według niej zrobiliście źle, nie jest aż tak ogromna, jakbyście Wy mogli zarzucić tej osobie. No i myślę, że właśnie w takich momentach też wychodzą takie prawdziwe oblicza, bo możemy się adorować, możemy się poznawać i tak dalej, ale dużo z nas nosi te maski, tak? Nosimy, jak już nie nosimy maseczek, to nosimy maski tak czy siak.
I w momencie, kiedy jesteśmy postawieni w takiej niekomfortowej sytuacji, no to wychodzą z nas te najgorsze cechy. I myślę, że teraz ta osoba przez to, że po prostu na Was, że tak powiem, chciała napaść i wyrzucić z siebie to wszystko i wszelkie brudy i, i po prostu nie wiadomo co tutaj, to ta osoba właśnie pokazuje tą swoją najgorszą stronę i to tylko Was upewni w tym, że nie chcecie mieć z nią więcej do czynienia. I e, mimo tego, że naprawdę początkowo byliście, no zobaczcie, jak tutaj ten, ten mężczyzna z kwiatami, tak? Mężczyzna przychodzi z kwiatami, a kobieta go opierdziela. Czemu? Nie wiadomo. I na samym końcu Królowa Różdżek. Bardzo się cieszę, że ta karta się pojawiła. Ona stanowi o pewności siebie, o tym, że jesteście pewni swojej decyzji. Wiecie, że dobrze zrobiliście i mimo tego, że to była ciężka decyzja, to nie było proste, żeby po prostu automatycznie się oderwać od tej osoby, ale macie właśnie ludzi, którzy będą Was wspierali, którzy Wam pomogą i zdajecie sobie z tego sprawę i wiecie, że z czasem właśnie, tak jak tutaj mamy, że nasz smutek odejdzie, nasz smutek wyblaknie. Tak to widzę, moi drodzy. Tyle jeżeli chodzi o singli. Tutaj już jest jakaś sytuacja, powiedzmy, ojej, w relacji, natomiast no to jeszcze nie był związek. To było, myślę, że jakieś tam ach, zaloty. Hmm. Dobra, przechodzimy dalej. Przechodzimy do mm, czytania na miłość, ale już dla osób w związkach. Zobaczmy, cóż mamy dla osób w, w związkach, dla osób w relacjach. Um, <clears throat> na listopad, na listopad dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zobaczmy, cóż ciekawego mamy dla Was. Pierwsza karta, jaka nam się pojawia, jest to energia ryb, jest to energia wisielca. Mhm. Okej. Następnie jest to czwórka różdżek. Okej. I na samym końcu dziesiątka różdżek. Ja tutaj wiecie co, pierwsze co mi przyszło na myśl tak intuicyjnie, to jest taka energia kompromisu. I to jest właśnie nawet nie to, że to jest kompromis, bo to jest ciężko nazwać kompromisem, ale stwierdzenie, że okej, ja tym razem ustąpię. I mimo tego, że nie czujecie się z tym wyjątkowo komfortowo, mimo tego, że czujecie, że no nie do końca to jest, nie wiem, dobry pomysł, czy, czy dobre wyjście z tej sytuacji, to robicie coś zupełnie innego, bo, bo normalnie byście pewnie starali się przekonać tę osobę do swojej racji, bo bardzo możliwe, że macie tę rację. Ale teraz stwierdzacie, że nie ma co się szarpać, to nie jest nie wiadomo jak ogromny problem, żeby, żeby prze, prze, starać się przekonać osobę do swojego zdania, do swojej racji. I po prostu odpuszczacie. Po prostu odpuszczacie, stwierdzacie, że niech będzie po twojemu, zróbmy to tak, jak ty chcesz. Szczególnie, że myślę, że tu u was to może wyglądać tak, że ta osoba, wasz partner, partnerka, bardzo często też robi dokładnie to samo z wami, że czasami po prostu odpuszcza i stwierdza, okej, zróbmy to po, po twojemu. I wy to widzicie. I w tej sytuacji chcecie się w jakiś sposób odwdzięczyć Stwierdzacie, że okej, mi aż tak bardzo, Wam aż tak bardzo, tak? Nie zależy na tym, żeby, nie wiem, coś kupić, osiągnąć na tej sytuacji, która tutaj się dzieje. Więc stwierdzacie, okej, zróbmy po twojemu, okej, niech będzie, niech wyjdzie na twoje. I to nie jest na zasadzie, wiecie, wywracamy oczami i po prostu robimy wielką łaskę tej drugiej osobie, tylko nie chcemy kłótni, nie chcemy się tym męczyć i tak jest to, będzie dla Was to w jakiś tam sposób mm, <clears throat> no męcząca sytuacja, mm, ale i tak lżejsza niż gdybyście cały czas to wetowali, niż gdybyście cały czas stwierdzali, nie, tak nie może być. Mm, nie jesteście z tego zadowoleni w stu procentach, ale no, no nie na tym polega też życie, żeby cały czas być zadowolonym. Czasami ten uśmiech na twarzy drugiej osoby sprawia, że mimo tego, że my wcale nie jesteśmy szczęśliwi z rozwiązania, ale widzimy, że ta osoba jest szczęśliwa, to i my czujemy się z tym odrobinę lżej, odrobinę lepiej. I myślę, że właśnie takie decyzje będą tutaj podejmowane, że w momencie, kiedy właśnie kochacie tę drugą osobę, szanujecie tę drugą osobę, to jesteście w stanie się poświęcić, jesteście w stanie stwierdzić, że okej, niech tym razem będzie po twojemu, niech wyjdzie na twoje. Tak to widzę, moi drodzy. No, jest tutaj dużo miłości, prawda? E, zabieram kartę i przejdziemy sobie dalej. Mhm. I przejdziemy do czytania na e, pracę, karierę i finanse. Zobaczmy, coż u moich koziorożców, jeżeli chodzi o pracę, karierę, finanse w listopadzie dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Sprawdźmy, jakie mamy karty. Pierwsza karta jest to piątka mieczy. Mhm. Następnie mamy cesarzową. Ok. Wow. Szaleństwo karciane. Okej, ale za dużo mi kart wypadło, więc... Mm, a potrzebujemy jednej. A tu wypadło chyba z siedem, więc no... Nie do końca. Mm, I pojawia nam się król mieczy. Powiem Wam tak, że ja tutaj czuję właśnie taką energię y, straty i tego, że jest Wam bardzo, bardzo przykro z jakiegoś powodu, że albo w coś się wmanewrowaliście, byliście przekonani, że to będzie, nie wiem, dobra inwestycja, dobre, coś dla Was odpowiedniego po prostu, że nie zostaniecie oszukani. Mm, nie mieliście nawet takiego przeczucia, że coś może być nie tak. No a niestety tak się, <clears throat> tak się wydarzyło. Może być to właśnie inwestycja, może być to sytuacja w pracy, że ktoś Wam coś obiecał, a później nie, nie dotrzymał słowa. Mm, jest tutaj bardzo, bardzo dużo różnych, różnych scenariuszy. Natomiast potem pojawia się cesarzowa i to jest taki moment, w którym mm, akceptujemy. Myślę, że to nie jest nawet to, że my się cieszymy z tej sytuacji, bo nie. My jesteśmy na zasadzie, w tej chwili na, na zasadzie akceptacji, że no już nic z tym nie zrobię. Jakby już wszystko zostało, co, co mogłem, zrobiłem, teraz mogę tylko i wyłącznie to zaakceptować, wziąć to na klatę. Tak samo Król Mieczy. Król Mieczy to już jest taka karta, która mówi, że okej, trzeba ruszyć, Bo cesarzowa raczej jest taka stabilna, że w tej chwili akceptuje, a już później król mieczy mówi, dobra, ruszam dalej, odchodzę od tego. I to jest znowu coś, co nam wspomina o tej karcie, tak? Że to są te smutki, te niepowodzenia, które leczy, leczymy z czasem. Czas leczy rany tutaj naprawdę jest takim, um, myślę, że bardzo odpowiednim powiedzeniem. I patrząc na te, tutaj, na te karty tutaj, to, to widzę, widzę ten cały progres, tak, że będziecie po prostu czuli się z dnia na dzień coraz lepiej, <clears throat> z dnia na dzień coraz bardziej zmotywowani do, do działania i zrobienia czegoś właśnie innego, a nie tylko i wyłącznie utrzymywania tego, tego statusu straty, także no, no już nic nie możecie z tym zrobić, tak, straciliście czy to zaufanie, czy to, mm, czy to jakąś okazję i czy to pieniądze w ogóle. No i no, trzeba po prostu iść dalej, nie można, no na razie w tej chwili nic nie zrobicie, zrobiliście wszystko, co w waszej mocy, jest moment akceptacji i jest moment, w którym ruszacie po prostu przed siebie. Tak to widzę, moi drodzy. Zabieram kartę, ale wiecie, uważajcie po prostu, uważajcie na sprawy finansowe, uważajcie na sprawy związane z pracą, bo, no bo lepiej dmuchać na zimne. Dobra, przechodzimy dalej. Przechodzimy teraz do rozkładu na ducha i emocje. Zobaczymy, cóż ciekawego mam dla Was, jeżeli chodzi o ducha i emocje, moje drogie koziołki. Wow. Pierwsza karta jest to trójka pentakli, czyli ta energia nam się tutaj podwaja i się potwierdza. Ojejku. Następnie, tylko nie mogę tej karty złapać, bo oczywiście mi wypadła. Pojawia się czwórka różdżek. Mhm. Okej. I na samym końcu pojawia się dwójka różdżek. No, jakby nie było, to jest potwierdzenie tego, co, co mówiliśmy wcześniej, tak? Mamy wsparcie, mamy trudne sytuacje, ale wychodzimy z tego wszystkiego silniejsi. Wy duchowo wychodzicie wbrew pozorom zadowoleni, ale to nie jest takie zadowolenie, że wow, udało mi się coś osiągnąć. To jest, to jest zadowolenie pod tytułem udało mi się coś osiągnąć, ale to jest osiągnięcie bardziej emocjonalne, że przeżyłem to, zacisnąłem zęby, przeszedłem tę drogę. I myślę, że naprawdę jest się z czego cieszyć, bo dzięki temu właśnie wychodzicie z tego wszystkiego silniejsi niż wchodziliście i, i czujecie, że nie popełnicie drugi raz tego samego błędu. Dodatkowo, przy-, patrząc na dwójkę różdżek, dwójka różdżek to jest karta akceptacji, bo to jest też takie właśnie mm, ustanie w tym momencie, taka lekka stagnacja, ale stoicie w miejscu, patrzycie na to, co się zadziało, akceptujecie ten fakt i to już Wam daje naprawdę takiego ogromnego kopa do tego, żeby ruszyć dalej, żeby zacząć działać. Okej, były momenty, w których musieliście to przeczekać, były momenty, w których Czekaliście na wyleczenie ran, które gdzieś tam zostały po drodze Wam zadane. No a teraz to jest moment, w którym akceptujemy i staramy się po prostu patrzeć już z optymizmem w przyszłość, wiedząc, jakie lekcje wyciągnęliśmy z tych sytuacji. Tak to widzę, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo, moje drogie koziorożce, było mi bardzo miło. Dajcie znać, czy rezonuje. Pamiętajcie o komentarzach, lajkach i subskrypcjach. I oczywiście widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia.